Witam was serdecznie. Niektórzy z was już wiedzą, że na stronie W H C pojawiła się nowa zakładka Co chcesz obejrzeć. Ci, którzy tego jeszcze nie wiedzą, teraz się dowiedzą. Więc jest ta nowa zakładka, klikamy w nią. I jest tutaj ankieta. Wy-, wypisałem wszystkie tematy, które mogę nagrać i któ-, które możecie sobie sami wybrać. Tematy będą zmieniane co tydzień albo dwa. Zobaczę, jak szybko ludzie będą głosować. Na przykład można napisać, czy ankieta jest potrzebna. Są dwa warianty. Tak, no ba. Przedbiorę no ba, podsumuj. O, osiemdziesiąt jeden procent zagłosowało no ba. Tak samo, czy lubisz laski, czy placki. Jak widzimy, sześćdziesiąt trzy procent lubi laski, a pozostałe trzydzieści sześć procent lubi placki. Tak, są takie śmieszne, e, pytania, ale najważniejsze to jest to, co chciałbyś obejrzeć na YouTubie. M-, przed-, jeżeli chciałbyś zobaczyć jakiś temat, a nie będzie go tutaj, możesz na przykład w komentarzu pod tym filmem dać, e, temat, który Cię interesuje i ja ten temat następnym razem podam przy następnej ankiecie. Będzie można na niego głosować. E, przykładowo, żeby zobaczyć wyniki, można od razu dać pokaż wyniki, albo zagłosować i dać podsumuj. Więc k-, na co ja mógłbym zagłosować? O! Konwój na Amazonie. Bardzo nudne. Zagłosujmy. Spójrzmy. O! No tak. Największe wzięcie ma konwój na Amazonie. Bardzo nudne, o dziwo. I marudzenie Brodixa. Archiwum z jeden trzy. I obecnie wygrywa trzydzieści dwa procent. Ten temat wygrał. Już w następnym odcinku, moi drodzy. O, <laughs> nie wiem, jak to zapowiedzieć. Sam Brodix powinien to zrobić. W następnym odcinku, moi drodzy, będzie marudzenie Brodixa. Temat, który wygrał w obecnej ankiecie. Kiedy ukaże się odcinek z marudzeniem Brodixa, ankieta zostanie zresetowana. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia nas-, naszej strony armijnej W H C i klikania w zakładkę co chcesz obejrzeć. Być może to twój temat będzie obejrzany. Ha. Ale musisz, jeżeli go tutaj nie ma, musisz o nim wspomnieć. Ale postaram się, żeby dużo tematów tutaj było. Hmm. Huh. Nikt nie chciał tego? Ani farmienia na Amazonie? Ani trollowania w kopie? No wiecie co? <laughs> No okej. To by było na wszystko. Tfu. Na dziś to by było już wszystko. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć!